Serdecznie wszystkich pozdrawiam z tej strony Orzeszek na wsi. Dzisiaj jest niedzielny dzień, 21 maja. Bardzo piękna pogoda. Ale powiem tak, kochani, że nad nami wiszą czarne chmury. Niektórzy sobie z tego sprawy nie zdają, co na świat przyjdzie. Ja jeszcze tymi kurkami, może moim psem, bo już następnego może już nie będę mógł mieć, nie wiem. Sytuacja na świecie wygląda nie za bardzo. I człowiek się też i tym bardzo martwi. Ale te martwienie to w zasadzie powiem wam, że nic nie daje. Ludzie są ogłupieli, wierzą wszystko, co mówi środki masowego przekazu. O, moja kwoczka sobie siedzi na jajeczkach, niedługo będą pisklęta. No tak, Bill Gates coraz większe robi zapędy do produkcji mięsa syntetycznego, przez które będziemy chorować, umierać. Będziemy jeść świństwo z robakami, ze wszystkim. Ludzie po prostu sobie z tego sprawy nie zdają, że to wszystko odbiera nam naszą wolność, którą jeszcze, co powiem, że za dużo jej nie mieliśmy, ale jednak była. I mówię do tych, którzy po prostu nie chcieliby, aby ktoś nam zabierał wolność, dyktował nam, co mamy jeść, co możemy robić, co nie. Aby po prostu robił też również swoje komentarze, nakręcał filmiki, przekazywał to dalej. Może to w jakiś sposób zatrzyma tą całą machinę śmierci, która jest skierowana przeciwko ludziom, którzy chcą, żeby system, w którym żyjemy, nie poszedł na tyle do przodu, co by całkowicie nas zniewolił i zabrał nam nie tylko pieniądze, wolność, religię, nasze poglądy, aby to jakoś po prostu w jakiś sposób nagłaśniać, coś robić, dowiadywać się, jak, żeby to po prostu dalej nie szło w tym kierunku, jak z ludźmi, którzy są ubezwłasnowolnieni i którzy nie mają żadnych praw. No tutaj jeszcze kwiatki mi puszczają. To jest polska papierówka, już to ma fajne zawiązane owoce. O, widzę. No tak powiem, ostatnio musiałem zrobić opryski, ponieważ mszyca mi tutaj przyszła i musiałem, proszę bardzo, tutaj liście są objedzone, widzicie, nie? Ale po tych opryskach widzę, że jest lepiej. Bardzo się z tego cieszę. Nie wiem jak długo, bo też i dojdzie do tego, że przyjdą do tych ludzi, którzy mają ogródki, mają zwierzęta, każą te zwierzęta zlikwidować pod pozorem pandemii ptasiej grypy. Wczoraj mój przyjaciel był właśnie, żeby kupić sobie gęsi, kaczki, perliczki, po to, żeby po prostu mieć później możliwość korzystania z jajek, z mięsa. No i się okazało, że w Polsce właśnie tereny Płocka, targowisko zostało zamknięte pod pozorem, że pandemia ptasiej grypy. Ludzie kochani, czy wy, którzy ulegliście niektórym rzeczom, które propagowały rządy tego świata, dalej musicie wierzyć w te takie bzdury, co nam mówią? Gdzie kiedyś była jakaś ptasia grypa, 80. lata, każdy miał, czy 90., czy 70., czy 60., każdy miał w domu prosiaczka, każdy miał kury, każdy miał gęsi, kaczki. Jaka była ptasia grypa? Wszędzie jak się wchodziło na wieś, to było biało od ptactwa, które drobił, które później mogliśmy sobie smacznie zjadać. A teraz przyjdzie nam za to, że po prostu każą nam robić coś, A my po prostu nie pytamy się dlaczego, w jakim celu, po co. I później dochodzi do tego, że popieramy coś, na co nigdy byśmy się nie zgodzili. W wypadku na przykład było organizacji nazistowskich, które właśnie pod pozorem polepszenia dobrobytu i tak dalej doszli do władzy, a kiedy doszli do władzy, zaczęli usuwać swoją opozycję, która była im niewygodna, palili, zabijali ich w obozach koncentracyjnych. Jak już później z tym zrobili porządek, wzięli się za to, żeby zacząć podbijać inne państwa, narody, między innymi takie jak Polska. Dlatego jeżeli my wszyscy, nie zachęcam was do jakiegoś światowego buntu, ale po prostu uważam, że my wszyscy na niektóre sprawy nie powinniśmy się godzić. Na przykład jeżeli chcą wprowadzić teraz gotówkę cyfrową, kochani, to jest duże zagrożenie, całkowite zagrożenie i zabranie nam naszej wolności, bo korporacje, firmy ubezpieczeniowe, banki będą nas tak kontrolować, że po prostu będą nam nakazywać, co mamy robić, co możemy kupywać i tak dalej, i tak dalej. Ja nie jestem z tego wszystkiego ogarnąć, ale to, co słyszę i widzę, to rzeczywiście to ma miejsce. Zobaczcie teraz ostatnio, co były protesty w Kanadzie przeciwko covidowi. I tam jest system bankowy, elektroniczny, można powiedzieć, który zablokował tym ludziom, którzy protestowali, że jako każdy musi przyjąć przymusowo substancje, które nigdy nie były zbadane, nie wiadomo jakiego pochodzenia i nigdy nie miały miana, jako byłyby to dobre i pożyteczne substancje dla ludzi. I co zrobili, kochani, z nimi? Co zrobił ten system? Zablokował ich, zostawił ich bez niczego, żadnych pieniędzy.
I to samo, kochani, będzie i z nami. Jeżeli będziemy, szczególnie ci młodzi, bo oni w ogóle mają tak te mózgi wyprane. Nie mówię o wszystkich, bo są niektórzy, którzy trzeźwo myślą, ale kochani, w większości mają tak mózgi wyprane, że oni nawet wierzą to, że życie tutaj z kosmosu przyszło. Że życie przyszło z kosmosu, że my jesteśmy kosmitami. Ludzie kochani, co to się to dzieje? Przecież jeżeli my będziemy się godzić na takie rzeczy i nie będziemy na przykład mówić, ja przepraszam, ja nie chcę na przykład robić przelewu kartą kredytową, bo nie jestem ubezwłasnowolniony, tylko chcę gotówką. Dlaczego tego nie robicie? Dlaczego popieracie ten cały system elektroniczny pieniądza, który później będzie skierowany przeciwko wam? Wierzycie ludziom, którzy was okłamały, oszukali, którzy po prostu, których nie znamy i nie wiemy, jakie są zapędy. Ludzie, obudźcie się. Niedługo nie będziemy mieli całkowicie żadnej wolności. Żadnej. Absolutnie. Przez to, że wy w większości robicie rzeczy, które wam każą, a nie pytacie dlaczego. Sobie obejrzyjcie pancerniaka, jak Gustlik powiedział do tego Kugla na tej tamie. Co powiedział? A Hitler kaput, Kugiel. Hitler kaput. Ale Leute, ludzie to są dobrzy. A Gustlik co powiedział? Padnij, powstań, padnij, powstań, padnij. I leżał, tak? A później do niego mówi Gustlik, czego tak leżysz jak glizda na mrozie, a nie spytasz się dlaczego? No bo pan powiedział, że mam leżeć. No właśnie, mówi Kugiel, bo to twoje te całe nieszczęście, że leżysz, a nie spytasz się dlaczego. I to samo jest z tymi, że każą wam robić to <coughs> i tamto, a nie pytacie się dlaczego.
Ja was powiem tak, was nie chcę ludzie krytykować, ale obudźcie się, bo dając władzę absolutną człowiekowi, <clears throat> po prostu zawieszamy sobie stryczek na szyi. Dlatego mówię <clears throat> do was i apeluję. Korzystajcie z gotówki namacalnej, banknotów, tak, i płaćcie nimi. Nie obsługujcie swoich płatności <coughs> kartami, bo <coughs> jeżeli będziemy to robić, <coughs> przepraszam, to obudzimy się z ręką w nocniku, gdzie po prostu będzie przejęta nad nami całkowita kontrola i będą nam kazać żreć leki takie, jakie oni nam dadzą, a nie takie, jakie <coughs> my będziemy chcieli. Firmy ubezpieczeniowe będą nam automatycznie ściągać pieniądze, mogą sobie podwyższać <clears throat> możliwości opłat i my na to nie będziemy mieli żadnego wpływu, ponieważ wszystko to nad tą oni będą mieli kontrolę. A teraz, kiedy my mamy tą gotówkę, to po prostu możemy powiedzieć nie, nie. Dlaczego? Wy chcecie tyle i tyle, ja się z tym nie zgadzam. Ja tutaj ubezpieczenie płacę i po prostu tyle, co płacę, tyle, co chcieliście, powinno wam wystarczyć, a nie wy jakieś sobie doliczacie <clears throat> dodatkowe należności. <clears throat> Nie jest dobrze. Ja tylko jeszcze raz wam mówię, wy młodzi, obudźcie się. Jesteście rozbestwieni, rozpuszczeni, rodzice wam wszystko podsuwali, dawali wam, żebyście wszystko mieli, żebyście mogli mieć dobre ubranie i tego, a wy nauczyliście się tej <clears throat> skorzystania z tego i staliście się egoistami i uważacie, że Takie rozwiązania to są bardzo dobre. Nie, one nie są bardzo dobre, bo to zabiorą wam wolność, łatwowierni ludzie, a także nam, którzy jesteśmy świadomi <clears throat> tego, że za tym wszystkim stoją <clears throat> rządy, politycy, którzy nas chcą oskubać ze wszystkiego, co się da i trzymać nad nami kontrolę. Ja z tej strony wam serdecznie dziękuję. <clears throat> Orzeszek na wsi. Do widzenia.